Cześć kochani, dzisiaj Lew i zwierzęta Ignacego Krasickiego. Posłuchajcie. Gdy się wszystkie zwierzęta u lwa znajdowały, był dyskurs, jaki przymiot w zwierzu doskonały. Słoń roztropność zachwalał, żubr mienił powagę, wielbłąd wstrzemięźliwość, lamparty odwagę, niedźwiedź moc znamienitą, koń ozdobną postać. Wilk staranie przemyślne jak zdobyczy dostać, sarna kształtną subtelność, jeleń piękne rogi, ryś odzienie wytworne, zając rącze nogi, pies wierność, liszka umysł fortele obfity, baran łagodność, osieł żywot pracowity. Rzekł lew, gdy się go wszyscy o zdanie pytali. Według mnie ten najlepszy, co się najmniej chwali. Kochani, dobrze jest znać swoją wartość, ale jeszcze lepiej dzielić się nią z innymi. Pozdrawiam, pa Margarita Nowakowska.